Nie ma szans po prostu, nie?
No. Dzik, dzik tu chodził. Chyba.
Nie.
Z drugiej strony, kuźwa, ty! Daj kawałek jakiegoś patyka dłuższego. Jest pytanie, czy tu coś jest?
Czyli samo nie zapada.
I się, czy wiesz, czy jest nora jakaś zwierzęca, ale tutaj, wiesz, jest... Ja dosyć leciałem w dół.
Mieciutko.
Zobacz, jak jest.
Tak.
I to jest, wiesz, jakby coś miał ja miękkie ręce. E, wiesz, weź spróbuj te. Bo to jest... Tu był pewnie jakiś... Nie wygląda, żeby był jakiś pniak, czy, czy może to być?
Nie, nie, za głęboko. Pusto.
Hmm?
Widzisz?
Tutaj, kurde, mógłbyś przejść jednak z...
O, słuchaj.
Skarby! Tam coś jest. Dawaj ją!
<laughs>
<laughs> To nie, to Święty Graal jest.
Nie, słuchaj, tak, tak może być z tego względu, że jeżeli jest jakaś pustka w środku i się zapadło, to zapadło się, wiesz.
Na pewno. No. Nie, słuchaj, patrz, patrz. Patrz.
No tak.
Patrz, tu, patrz, tu. I możemy mieć już y, jakiś element y, umocnienia drewnianego, y, czyli skrzyni z kamieniami, bo oni tak to robili, że robili na zrąb tak jak chałupę, tylko byle jak, kamienie i na to, na to ziemia szła, tak?
Tak, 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 tak. Wiem. Kamień do środka.
I wtedy to się nie obsypywało. I tutaj możemy już mieć, więc ma, masz tutaj punkt, żeby spróbować. Jeżeli wiesz, jak dadzą ci pozwolenie. <laughs>
Z wykrywaczem kamienia nie chwycisz. Tu musiałbyś faktycznie zrobić, umówmy się, taki poprzek, przesiek tego wału całego.
No. Aha, aha.
No wtedy by się okazało, przez to kopiesz, nie?
No to myślisz, że ktoś tutaj szukał?
Nie, to jest zwierzyna akurat.
To zwierzę, no.
Tak, tak, to jest zwierzyna.
Znaczy to są od... leże, no znaczy jest widać sierść, widzisz?
Yy, tak, to jest leże, tak, to jest leże, no.
Sierść, to leży, leży. Leży. Pewnie rozpoznasz, co to. Dzik?
Sarnie, nie, sarnie.
Sarna?
Sarnie, sarnie podszerstek.
No.
Sarnie podszerstek. Miękka jest.
No.
Dzik ma taką sakramencką twardą szczecinę.
Zobacz. Jestem na dziewięćdziesiąt procent pewny, że tutaj tam znaleźliśmy, tak. I tam można by było zacząć. Więc wiesz.
O wodę tu nie jest problem żaden, bo nie, nie sprawdziłem dokładnie na mapach topograficznych, ile jesteśmy teraz nad poziomem yy, morza.
No. Aha, aha, aha. Mhm.
Yy, samych tych poziomic, nie?
Mhm.
Niemniej jednak taka prawda, że no puszcza podchodzi wodą. Tu jest bardzo duża ilość piasku.
Mhm. Mhm.
On dookoła, wybicie jakiejkolwiek studni, no to nie oszukujmy się.
Nie ma problemu.
Nie ma żadnego problemu. Ocembrować tylko uczciwie, żeby, wiesz, ten piasek się nie sypywał do, do wody.
Mhm. A woda to podstawa, bez niej nie ma, nie ma życia, tak?
A.
Ja się przypuszczam, że jak mówisz, że tutaj właśnie z tej strony jest raba i ona mogła też zmieniać trochę koryto swoje, to... Czekaj, może do szlaku jest tam? Tutaj jest bardzo fajne miejsce.
Do auta czy co?
Nie, znaczy do, nie, nie wiem, <laughs> gdzie idziemy, czy jeszcze coś.
Gdzie chcesz?
Nie, to ty prowadź, to ty prowadź, ale tutaj, tutaj jest bardzo ładne też miejsce.
<clears throat> To jest ta druga część, umówmy się, na południe od bramy, tak?
Mhm, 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 mhm,
Tyle, że moim zdaniem, nie wiem, czy dobrze dedukuję, to już jest troszeczkę chyba za nisko.
mhm. Pod jakim względem?
No, obróć się teraz, to na dobrą sprawę sam wał plus konstrukcja na wale.
Mhm, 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 mhm.
Teraz jesteś gdzieś dwa metry poniżej, umówmy się, tak zwanych fundamentów tej skrzyni, tak? Może było to jakieś małe podgrodzie, gościniec,
Mogło być. Albo wiesz, miejsce, gdzie po prostu, wiesz, ci rzemieślnicy coś wyrabiali, bo mamy, wiesz, ten gród w podgrodzie dokładnie i mamy dokładnie tak, to, to, to tam, gdzie mamy ogień.
kowale, wynocha, wynocha za, za mur, tak? A spróbujmy zobaczyć jeszcze z tej strony.
Dawaj, dawaj.
Z tej strony mówię, tylko na wjazd.